Kaczorowska nigdy wcześniej o tym nie mówiła. Leżałam na ziemi i płakałam. Agnieszka Kaczorowska opowiedziała o kulisach podjęcia decyzji o odejściu z Tańca z Gwiazdami. Wspomniała też o trudnych momentach za kulisami show Polsatu oraz narastającym hejcie, z którym musiała się zmierzyć. Tancerka podzieliła się również refleksjami na temat swojego życia prywatnego. Pokusiła się o bardzo trudne, osobiste wyznanie. Odejście Agnieszki Kaczorowskiej z popularnego programu tanecznego odbiło się w mediach szerokim echem. Informację tę tancerka przekazała za pośrednictwem poruszającego wpisu na Instagramie. W ostatniej edycji Tańca z Gwiazdami występowała w parze z aktorem Marcinem Rogacewiczem. Ich relacja przyciągnęła uwagę widzów, zwłaszcza po tym, jak w pierwszym odcinku Rogacewicz publicznie wyznał uczucia, całując Kaczorowską przed kamerami. Agnieszka Kaczorowska wspomina bardzo trudny czas. Jak przyznała tancerka, ostatnie miesiące były dla niej emocjonalnym wyzwaniem. Były momenty, że leżałam na ziemi i płakałam, przyznała w rozmowie z wp.pl. Dodała, że szczególnie trudny był dla niej luty bieżącego roku, kiedy emitowany był program Królowa Przetrwania z jej udziałem. To Marcin podał mi rękę i mnie wyciągał z tych momentów, wyznała szczerze. Dodała, że partner pomagał jej odzyskać wiarę w siebie i dodawał jej skrzydeł. Agnieszka Kaczorowska opowiedziała także o relacjach za kulisami Tańca z Gwiazdami. Na początku wszystko przebiegało w przyjaznej atmosferze, jednak z czasem sytuacja zaczęła się zmieniać. Z czasem było trudniej. Na początku było super, w ogóle tak luźno. Trenowaliśmy w studiu z trzema innymi parami. Z tymi parami, z którymi byliśmy w jednym studio, gadaliśmy, piliśmy kawę, wymienialiśmy się doświadczeniami, spostrzeżeniami, pokazywaliśmy sobie swoje choreografie. Bo to też się dzieje, zwłaszcza przed pierwszym odcinkiem. I potem to wszystko pomalutku się zmieniało, przyznała tancerka. Zapytana, czy zmiana atmosfery mogła wynikać z zazdrości o uwagę, jaką przyciągali z Rogacewiczem, odpowiedziała dyplomatycznie, nie chcę tego oceniać.
Niech każdy tam się wypowie za siebie. My byliśmy szczerzy, byliśmy sobą. Agnieszka Kaczorowska ujawnia kulisy Tańca z Gwiazdami. Wiele emocji wzbudziły także medialne spekulacje dotyczące ich udziału w finale programu. Niektóre doniesienia sugerowały, że para mogła nie pojawić się na ostatnim odcinku, co Kaczorowska stanowczo zdementowała. To było bardzo przykre. I to było bardzo niesprawiedliwe, ponieważ byliśmy na wszystkich próbach, tyle ile trzeba było, w godzinach wyznaczonych, podkreśliła. Tancerka wyraziła swoje rozczarowanie narracjami medialnymi, które, jak twierdzi, były krzywdzące i niezgodne z rzeczywistością. Wymyślanie dla klikalności, robienia PR-u finału, newsów o naszych jakichś tam zachowaniach, naszym zachowaniu, które nie miało miejsca, było po prostu przykre. Bo kiedy wykonujesz swoją pracę profesjonalnie, dobrze, z należytą starannością, to jest ci po prostu po ludzku przykro, jeśli czytasz coś innego, podsumowała.